Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Z tej strony Zębik Łukasz, OANDA T M S Brokers. Kłaniam się. Minęła ósma trzydzieści, mamy dzisiaj środę dwudziestego czwartego września. Zapraszam na poranne rynkowe espresso. Ten poranny przegląd najważniejszych wydarzeń na rynkach finansowych, na rynku walutowym, na, na rynku indeksów giełdowych, a także na rynku surowców. Oczywiście nasz webinar, nasze webinary, czy to popołudniowe, czy, czy poranne, są transmitowane za pomocą aplikacji mobilnej i zachęcam oczywiście Państwa do, do tego, żeby tą aplikację zainstalować u siebie na telefonie i z niej po prostu korzystać, bo jest to najwygodniejsza forma przeglądania najważniejszych wydarzeń bieżących, no i bezpośredni dostęp do naszych webinarów, które mam nadzieję, że mniej więcej pokazują Państwu to, co jest kluczowe na rynkach finansowych i pomagają w podejmowaniu decyzji inwestycyjnych. Oczywiście na początek kwestie formalne, z informacji związane z ryzykiem. Też chciałbym Państwa tutaj oczywiście poinformować, że nasze webinary mają charakter stricte edukacyjny, informacyjny, a nie są rekomendacjami inwestycyjnymi. Przejdziemy już bezpośrednio do platformy TradingView. Zerkniemy sobie oczywiście na główne instrumenty. Spojrzymy również na pary walutowe, na które pewnie też Państwo rzadko spotykają, ale na których powiedzmy coś więcej się dzieje. A zaczynamy oczywiście od sytuacji na Wall Street. Wczoraj amerykańscy inwestorzy, ale tak naprawdę świat cały oczekiwał na pierwsze od ubiegłotygodniowej konferencji wystąpienia prezesa Powella i tutaj No nie, nie było nie wiadomo jak dużego zaskoczenia. Wciąż podkreślił Powell, że te krótkookresowe ryzyka dla inflacji są skierowane w górę, natomiast ryzyka zatrudnienia w dół. Więc podkreślono, że, że podkreślił Powell, że istotnie osłabił się popyt na pracę, osłabiła się również podaż pracy, więc na, tak, na takim gruncie słabszego rynku pracy ryzyka dla perspektyw zatrudnienia oczywiście wzrosły. Cały czas Powell podkreśla, że Rezerwa Federalna musi być wyczulona na możliwość, iż cła Donalda Trumpa wpłyną na, na, na inflację. Dodatkowo mieliśmy wystąpienia pani Bowman z zarządu Fed, która powiedziała, że Rezerwa Federalna musi działać zdecydowanie i zmniejszać stopień restrykcyjności polityki pieniężnej, ponieważ rynek pracy słabnie, więc mamy tutaj wypowiedź nieco bardziej gołębią. Mieliśmy również wypowiedź pana Goolsbee, który podkreślił, że należy zachować ostrożność w obniżaniu stóp, więc mamy tutaj taką przeciwwagę i nieco bardziej wypowiedź w jastrzębiu. To za bardzo nie zmieniło jakiegoś obrazu na rynku. Oczywiście indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych wczoraj odnotowały słabszą sesję, co jest oczywiście pewnego rodzaju zrozumiałe, ponieważ za nami cztery wzrostowe sesje, licząc od tej sesji, kiedy Rezerwa Federalna obniżyła stopy procentowe. Czy to jest początek większej korekty? Naprawdę ciężko, ciężko to powiedzieć. W, w, z technicznego punktu widzenia do, do większej korekty mogłoby dojść dopiero kiedy notowania podejdą pod to górne ograniczenie kanału wzrostowego. Natomiast na ten moment może to być powiedzmy jakieś jednodniowe wyhamowanie. Na razie trend jest niebłagany, niebłagalny i tutaj nie ma co z nim za bardzo walczyć. Myślę, że kontynuacja wzrostów może się jak najbardziej dzisiaj utrzymać. Z takich globalnych informacji oczywiście O E C D podniosła prognozy wzrostu globalnego P K B w dwudziestym piątym roku w górę do trzy przecinek dwa wobec dwa przecinek dziewięć wcześniej i również Te, te prognozy na przyszły rok zostały ustanowione na poziomie dwa i dziewięć procent, ale tutaj mamy bez zmian, więc można powiedzieć, że lekko optymistyczne doniesienia na temat prognoz globalnego wzrostu gospodarczego. Natomiast z, da-, z twardych danych makro otrzymaliśmy indeksy P M I za, z przemysłu za wrzesień, który obniżył się do pięćdziesięciu dwóch wobec pięćdziesięciu trzech w sierpniu. Natomiast oczywiście cały czas jesteśmy powyżej neutralnego poziomu, więc to powinno oczywiście globalnych inwestorów cieszyć. W Europie wskaźnik P M I w przetwórstwie spadł do czterdzieści dziewięć i pół z pięćdziesiąt przecinek osiem dziesiątych punkta, osiemdziesiątych punkta. No i w ten sposób, w ten sposób no mamy tutaj nieco gorsze dane. To pogorszenie w całej strefie euro na pewno wynikało z pogorszenia w Niemczech. Tutaj P M I spadł do najniższego poziomu od czterech miesięcy i wyniósł czterdzieści osiem i pół punkta. Natomiast P M I dla usług, dla strefy euro wzrosły do pięćdziesiąt jeden i cztery z pięćdziesiąt i pół i pięć dziesiątych punkta. Więc nie było większego zaskoczenia w danych, powiedzmy są, dane są stonowane i nie widać jakiejś dużej awersji do ryzyka. Oczywiście taka jednodniowa wyprzedaż na razie nie, jej skala jest na tyle mała, że nie zostały wysłane żadne jakieś negatywne sygnały pokazujące, że tutaj ta wyprzedaż może nam się rozwinąć. Na ten moment sytuacja wygląda na dość spokojną i kontynuacja wzrostów moim zdaniem nadal jest nieco bardziej prawdopodobna. Więc S and P pięćset cały czas podąża w kierunku trendu, w kierunku nowych historycznych rekordów. Te rekordy były w ostatnim czasie codziennie, codziennie wyznaczane. Cały czas temat związany ze sztuczną inteligencją napędza wzrosty i napędza kapitał do Stanów Zjednoczonych, więc na razie to się, to się nie kończy. Myślę, że oczywiście ta korekta spadkowa, ona prędzej czy później się pojawi, ale moim zdaniem z technicznego punktu widzenia trzeba było poczekać na jakiś poziom sześć tysięcy osiemset. Aktualnie sześć tysięcy sześćset siedemdziesiąt osiem. Spójrzmy na parę walutową nieco bardziej egzotyczną, o której mówiłem, czyli koronę szwedzką. Tutaj Riksbank zaskoczył i nieoczekiwanie obniżył stopy procentowe o dwadzieścia pięć punktów bazowych do jeden przecinek siedemdziesiąt pięć z dwóch procent.
To jest poziom od, najniższy od trzech lat. To trzecia obniżka w tym roku. Natomiast ta, ta, ta obniżka była argumentowana tym, że wzrost inflacji jest przejściowy, a oczekiwane to ożywienie aktywności w, w Szwecji i poprawa sytuacji na, na rynku pracy, to, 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 te, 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 te rzeczy się opóźniają. No i dlatego Bank Centralny Szwecji zdecydował się reagować. Nie mamy tutaj jakiegoś wielkiego osłabienia korony szwedzkiej. Proszę zauważyć, że wczoraj mieliśmy oczywiście podwyższoną zmienność. Osłabienie w relacji do, do euro, ono następ, następuje od mniej więcej szesnastego września, czyli od jakiegoś, od ponad tygodnia. I to jest pewnego rodzaju korekta po tym wcześniejszym ruchu umacniającym, który trwał od osiemnastego lipca do, do dwunastego września. Natomiast ta wczorajsza decyzja może wpłynąć na to, że, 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 że tu będziemy widzieć mimo wszystko wyższe poziomy na euroseku. Z drugiej strony, patrząc pod tym kątem, że prawdopodobnie Europejski Bank Centralny w tym roku już nie obniży stóp procentowych i prawdopodobnie polityka monetarna Banku Centralnego, Europejskiego Banku Centralnego zaczyna wchodzić w fazę takiej neutralności. Jesteśmy blisko zakończenia całego, całej, całego cyklu obniżek stóp procentowych, dlatego też z tego powodu para walutowa euro-S E K moim zdaniem ma szansę na to, żeby w średnim terminie osiągać tutaj wyższe, wyższe poziomy. Myślę, że możemy sobie pewnego rodzaju taki trend, taki kanał wzrostowy tutaj wyznaczyć i myślę, że w tym kanale wzrostowym będziemy w najbliższym czasie podążać w nieco dłuższym terminie. Oczywiście mamy kanał spadkowy, ale od momentu, kiedy notowania przetestowały właśnie to, to, to dolne ograniczenie, czyli na początku kwietnia, sukcesywnie idziemy w górę. Oczywiście te korekty są dość głębokie, ale myślę, że fundamentalnie patrząc, wzrosty na euroseku są w tym momencie jak najbardziej prawdopodobne. No i złoto, które w imponujący sposób osiąga nowe wartości. Nie wiem, co tutaj mam dodać. Oczywiście już na temat złota zostało wiele powiedziane. Myślę, że ten ruch jest w tym momencie napędzany w dużej mierze przez pozycje spekulacyjne i to one mogą też spowodować, że, że część z tych inwestorów, która wchodziła na rynek gdzieś tu pod koniec sierpnia, w ostatnich kilku tygodniach może zacząć realizować zyski, no bo to są wzrosty z poziomu trzech tysięcy trzystu, trzech tysięcy trzystu pięćdziesięciu w okolice trzech tysięcy siedmiuset siedemdziesięciu, siedmiuset, nie, nie, niemalże trzech tysięcy ośmiuset, więc no myślę, że tutaj powinniśmy mieć z tyłu głowy to, że taka korekta nieco głębsza może się, może się pojawić. Nie patrzyłem na, na pozycjonowanie na kontraktach C F T C, ale na kontraktach futures według raportów C F T C, ale zakładam, że jest ta długa pozycja na złocie jest w tym momencie mocno wygrzana i jeśli tam zobaczymy ruch, ruch przeciwny, to tutaj również na rynku spotowym zobaczymy korektę. Na ten moment trudno znaleźć jakiś punkt odniesienia i no tutaj zakładać, w którym momencie może dojść do korekty. Czy to będzie osiągnięcie okrągłego poziomu trzech tysięcy ośmiuset? Jest taka szansa, natomiast oczywiście trend wzrostowy jest w tym momencie jakby nie, niezaprzeczalny, nie należy z nim walczyć, ewentualnie wykorzystywać jakieś lokalne korekty do tego, żeby, żeby wykorzystać ten wciąż pozytywny sentyment na, na metalu szlachetnym, jakim jest, jakim jest złoto. Dziękuję Państwu bardzo za dzisiejszą uwagę, za udział w Rynkowym Espresso. Zapraszam na webinar przed otwarciem Wall Street, oczywiście przed godziną piętnastą. Jutro w imieniu Adama Koreckiego zapraszam na godzinę dziewiątą, a w, na, na godzinę osiemnastą jutro będziemy przygotowywać webinar, który poprowadzi Krzysztof Kamiński i on spojrzy na rynki pod kątem stricte, pod kątem analizy technicznej. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę udanego.